Love of money, lust and greed, fame and fortune, be done with me. I'm way past ready. Show me a better kind of love. When I was little, couldn't wait to fly. A million miles later, I'm wondering why. You're my solid ground and you show me a better kind of love. You show me, show me, you show me, show me a better kind of love. Falling for lies, running from the truth. Oh, how you lifted me when I fell for you. 1,000 lifetimes could never be enough. You show me better kind of love. You show me a better kind of love. Love of money, lust and greed, fame and fortune, will you don't own me. All things fall in line when you show me a better kind, a better kind.
Komunikat. Wszystkich absolwentów prosimy o zajmowanie miejsc oznaczonych karteczkami.
You show me,
Absolwenci wyróżnieni zajmują miejsca w
you show.
W imieniu tutaj obecnych serdecznie witamy panią prorektor Uniwersytetu Jagiellońskiego do spraw współpracy międzynarodowej, panią profesor Dorotę Malec,
Pana profesora Jerzego Pisulińskiego,
panią profesor Barbarę Iwańską,
pana profesora Piotra Dobosza,
pana profesora Tomasza Długosza, pana profesora Sławomira Dudzika, pana profesora Romana Kwietnia, pana profesora Piotra Tuleja, pana profesora Włodzimierza Wróbla.
Katarzynę Jedlińską, Magdalenę Herman. Gdy przed 5 laty przekraczaliście mury naszej uczelni, zapewne wielu z Was myślało sobie per aspera ad astra, przez ciernie do gwiazd. Dziś ta niełatwa i wymagająca droga dobiega końca. Dalej czeka Was już tylko pokłosie ciężkiej pracy. Od teraz kierunek, w którym będziecie podążać, zależy już tylko od Was. Ale jako że w przyszłości tkwi przyszłość, nie byłoby to możliwe bez wsparcia dydaktycznego naszych wspaniałych profesorów.
Dlatego też o zabranie głosu prosimy panią prorektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, panią profesor Dorotę Malec.
Szanowni Państwo, witam serdecznie wszystkich już byłych studentki i studentów, absolwentów Wydziału Prawa i Administracji, Państwa rodziny, które udzielały Wam wsparcia przez cały okres studiów, Waszych profesorów, władze dziekańskie, władze Rady Dyscypliny Nauki Prawnej. Szanowni Państwo, to spotkanie dzisiejsze To jest spotkanie z jednej chwili bardzo radosne, bo możemy z dumą popatrzeć na naszych absolwentów, na Państwa, którzy przez 5 lat zdobywali wiedzę, kształcili się na najstarszym i zdecydowanie najlepszym Wydziale Prawa, nie tylko w Polsce, w tej części Europy z pewnością. Dowodzą tego rezultaty waszych starszych koleżanek i kolegów i jestem przekonana, że przed Państwem także droga pełna sukcesów zawodowych. Sukcesów, na które Państwo zasłużyli ciężką pracą, poświęceniem, determinacją w dążeniu do osiągnięcia wymarzonego wykształcenia. Ja jestem szczególnie szczęśliwa, że mogę się z Państwem spotkać dziś, bo jak przed rozpoczęciem uroczystości obliczyliśmy, ostatnie pożegnanie absolwentów miało miejsce w roku 2019. Tyle lat przerwy spowodowanej przez dramatyczne lata walki z pandemią, tyle lat przerwy w bezpośrednich kontaktach ze studentami. Dlatego tym większą radość sprawia nam wszystkim widok Państwa, tej szczelnie wypełnionej, największej auli Uniwersytetu Jagiellońskiego. Szanowni Państwo, to na pewno moment radosny, to moment na podsumowanie tego wszystkiego, co w ciągu ostatnich lat, czego Państwo w ciągu ostatnich 5 lat doświadczyli na uniwersytecie. To jestem także przekonana, nie jest moment pożegnania z uniwersytetem, bo przecież z chwilą rozpoczęcia studiów stali się Państwo na dobre i na złe, jestem przekonana, że tylko na dobre, częścią społeczności akademickiej już na zawsze. Są Państwo absolwentami Uniwersytetu Jagiellońskiego, są Państwo absolwentami Wydziału Prawa i Administracji i bardzo proszę, nie zapominajcie o tym. Bardzo proszę, pamiętajcie o uniwersytecie, pamiętajcie o swoim wydziale, pamiętajcie o profesorach, wracajcie do nas. Jesteście zawsze częścią społeczności akademickiej. Życzę wszystkim absolwentom, wszystkim z Państwa i Waszym rodzinom spełnienia marzeń, drogi do realizacji planów zawodowych i osobistych gładkiej, szerokiej, bez jakichkolwiek przeszkód. A gdyby się takie pojawiły, to proszę pamiętać, że absolwent naszego uniwersytetu potrafi podjąć każde wyzwanie, potrafi poradzić sobie z problemami, które mogą się pojawić. Państwo jako prawnicy szczególnie sobie z tego zdają sprawę. Państwo jako prawnicy doskonale wiedzą, jak wielka spoczywać będzie na was odpowiedzialność. Bez względu na to, jaką drogę zawodową, którą ścieżkę pracy prawniczej Państwo wybiorą. Proszę pamiętać o maksymie uniwersytetu, proszę pamiętać o zasadach prawa, proszę pamiętać o tym wszystkim, czego Państwo w ciągu tych 5 lat studiów nauczyli się. Raz jeszcze wszystkim Państwu, Waszym rodzinom życzę z całego serca wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Proszę mi wierzyć, to są życzenia z głębi serca. Ja też jestem cząstką społeczności prawniczej, też jestem profesorem Wydziału Prawa, też należę do Waszej grupy. Wszystkiego dobrego.
Prosimy również o kilka słów pana dziekana Wydziału Prawa i Administracji, pana Jerzego Pisluńskiego.
Dzień dobry Państwu. Miło Państwa zobaczyć w tej sali. Nigdy tak wielu osób nie widziałem na wykładzie z prawa cywilnego. Chyba takie nudne były, ale mam nadzieję, że to, co udało się Państwu przekazać w trakcie Waszych studiów, będziecie mogli spożytkować, wykonując różnego rodzaju zawody. Ten dzień dzisiejszy jest rzeczywiście dniem szczególnym, dniem radosnym. Dla części z Państwa, tych, którzy kończyli studia w 2020 roku, 2021 roku, nie było możliwości spotkania się. Często zostały zerwane te kontakty, które Państwa łączyły z powodu pandemii. Dzisiaj możecie się ponownie spotkać i mam nadzieję, że to jest radosne spotkanie. Cieszę się, że mamy tak wiele osób, tylu prawników. Mam nadzieję, że Państwo będziecie w przyszłości realizować swoje marzenia, że te lata nauki będą Państwu pomagały w realizacji Waszych planów zawodowych, ale chciałbym Was prosić również o to, byście pamiętali, że należy się wszystkim szacunek, żebyście pamiętali o innych osobach, traktowali je z szacunkiem i żebyście pamiętali o wartościach, które myśmy chcieli Państwu przekazać w trakcie studiów. Jesteście absolwentami Wydziału Prawa. Bądźcie z tego dumni, ale my też chcielibyśmy dumni być z Waszych osiągnięć. Proszę Państwa, to jest także czas podziękowań dla wszystkich, którzy Państwu pomogli w trakcie tych studiów, zarówno dla kadry akademickiej, jak i dla Waszych bliskich. Tak jak pani rektor mówiła, to Wasi bliscy Was wspomagali w tych trudnych chwilach egzaminów, czasami być może załamania. Udało się Wam uzyskać dyplom Uniwersytetu Jagiellońskiego. Możecie być z tego powodu z siebie dumni. Możecie Czuć się wyróżnieni, bo tak naprawdę ten dyplom otwiera Wam wiele możliwości. I mam nadzieję, z tych możliwości będziecie Państwo korzystać. Życzę Państwu, byście mieli siłę, wytrwałość i czerpali satysfakcję z tego, co będziecie robić w przyszłości w życiu. A Państwa bliskim dziękuję za to wsparcie dla Waszych dzieci. Wszystkiego dobrego.
Bardzo prosimy o zabranie głosu przedstawiciela absolwentów, magistra Tomasza Biernackiego.
Oj. <laughs> Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowna pani rektor, państwo dziekani, szanowni goście, koleżanki i koledzy. Spotykamy się dzisiaj, żeby podsumować lata spędzone w murach Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego. Wszystkim z nas udało się wyjść z tych murów z dyplomem, pomimo wielu wyzwań, które nas czekały. Udało nam się przezwyciężyć nie tylko zwykłe studenckie trudności, takie jak egzaminy, próby pogodzenia życia studenckiego z nauką czy pracą, czy odwieczna walka z USOS-em. Nasze roczniki musiały zmierzyć się ze studiami w czasie pandemii, czyli z czymś, z czym żaden student wcześniej nie musiał się mierzyć. No, poza tym jest z XIV wieku, ale oni mieli dżumę. Tak czy inaczej, przeszliśmy przez to wszystko i dzisiaj w końcu możemy sobie powiedzieć, że się udało. Wprawdzie przez COVID dla niektórych dzisiejsza uroczystość jest prawie 3 lata po dniu, kiedy obronili pracę i w końcu zdobyli swój upragniony dyplom. Jednak niezależnie od tego miło jest ubrać się w togę i postawić symboliczną kropkę nad i, symbolicznie zamknąć ten etap w życiu. Etap nauki, ale również etap nawiązywania kontaktów, zawierania przyjaźni, z których miejmy nadzieję jak najwięcej przetrwa próbę czasu, a dla wielu również etap szeroko pojętej działalności studenckiej, czy to w kołach naukowych, samorządach, czy organizacjach studenckich. Przede wszystkim jednak etap zdobywania wiedzy i umiejętności, które kryją się za naszymi dyplomami. Nie mógłbym w tym miejscu nie wspomnieć o osobach, które musiały zmierzyć się z zadaniem uczenia nas prawa i administracji. Wszystkim pracownikom naukowym naszego wydziału należą się potężne podziękowania za pracę włożoną w nasze wykształcenie. Pragnę również podziękować władzom uczelni, reprezentowanym dzisiaj przez panią rektor Dorotę Malec, oraz władzom naszego wydziału, panu dziekanowi Pisulińskiemu, pani dziekan Iwańskiej, panu dziekanowi Doboszowi oraz nieobecnemu tutaj z nami dzisiaj niestety panu dziekanowi Brożkowi.
Chciałbym podziękować im za pracę włożoną w pilnowanie, aby nasz wydział był i pozostał najlepszym wydziałem prawa i administracji w Polsce. Podziękowania należą się oczywiście również pracownikom administracyjnym naszego wydziału za dbanie o to, aby od strony formalnej nasze studia przebiegały bez zarzutu. No i w końcu słowo o osobach, które przyszły tu dzisiaj z nami i zajmują miejsca na widowni. Myślę, że mogę w imieniu wszystkich tu zgromadzonych absolwentów podziękować Wam za wsparcie, bez którego być może nie ukończylibyśmy tych studiów, a na pewno bez którego byłoby to znacznie trudniejsze. Na koniec chciałbym jeszcze tak od siebie podziękować Wam wszystkim absolwentom. Studia z Wami na jednym wydziale były zaszczytem i cieszę się, że mogłem spędzić z Wami te lata na uczelni. Dziękuję bardzo za uwagę. Oddaję głos panu przewodniczącemu.
Dziękujemy magistrowi Tomaszowi Biernackiemu. Wśród Was, drodzy absolwenci, są osoby, które podczas studiów odznaczyły się szczególnymi osiągnięciami poprzez swoją działalność społeczną i naukową, dzięki czemu zasłużyły na specjalne wyróżnienie.
Komisja przyznała wyróżnienia w trzech kategoriach: naukowej, społecznej i naukowo-społecznej. Studentom znacząco zasłużonym dla społeczności akademickiej, zarówno za ich osiągnięcia naukowe, jak i pracę na rzecz braci studenckiej.
Teraz bardzo poprosimy panią rektor oraz pana dziekana Pisulińskiego o wręczenie nagród i dyplomów.
Dziękujemy raz jeszcze wszystkim Wam za przybycie, organizatorom, chórowi i studentom za tą uroczystość. Gratulujemy Wam nie tylko ukończenia studiów, ale także wszystkich sukcesów, jakie podczas nich osiągnęliście. W jednym ze swych traktatów Platon powiedział, że jeżeli dla czegoś warto żyć człowiekowi, to dla oglądania piękna. Słowa te zawarł w Sympozjonie, rozprawie o życiu i miłości. Zaś samo słowo sympozjon przetłumaczyć można właśnie na język polski jako uczta. I tego Wam właśnie życzymy, aby Wasze dalsze życie, pomimo zakończenia studiów, było pełne piękna i aby każdy jego dzień był dla Was prawdziwą ucztą.
Nasza rola dobiega końca. Dziękujemy za obecność pani rektor, kolegium dziekańskiemu, państwu profesorom i wszystkim wam. A teraz wyczekiwany przez wszystkich moment. Zapraszamy wszystkich absolwentów na scenę na pamiątkowe zdjęcie.
Cards on the table. Said my Keys by the door. All these fortune and fate, I don't think they need us no more. In my head like a blitzkrieg, on my heart like a war. Coming back for your heart now, 'cause this one ain't mine anymore. Will you wait by yourself, dressed like an angel in white on the way? And you'll be like a drone, straight from a song that I've known all along. Can you take the islands, just pulling apart the waves as I fall into your arms? Tearing up roses and daylight approaches, just hoping to be what you want. I can't leave it unsaid now with you right in front of me. Will you wait by yourself? 'Cause I want you and nobody else. And you be like a drug from a song that I've known all along. We will take the islands, just pulling apart the waves as I fall into your arms. I'm just pulling up roses as daylight approaches, just hoping to be what you want.